Halo, halo, witam wszystkich. Jestem Marcisław, wy jesteście wy, to jest Quern i ta zagadka jest... Dobra, chciałem powiedzieć, że jest głupia, ale nie jest głupia, jest wkurzająca. Mamy tutaj pięknie pokazane ponumerowanie każdego przycisku i trzeba wciskać te guziki mniej więcej w tej kolejności. Czyli ten, który jest pierwszy tutaj, ten, który ma tutaj najniższą liczbę, jest pierwszy i każdy kolejny jest w każdym kolejnym. Mam tutaj obok rozpisane, co mam po kolei nacisnąć. I no, zabawa jest piękna. A więc tak, biorę to i naciskamy. Pierwsze jest... Które jest które, bo są dwa. Jest jedno tutaj i to drugie, które mamy w notatkach. To jest to drugie. To jest pierwsze, no. Czyli tak, ustawmy się tak, żeby było widać drzwi. Mogę naciskać? Z tej odległości? Nie. Ale z tej już jest spoko. No. No to naciskamy. To jest... Ten jest pierwszy. Drugi jest ten. Trzeci jest ten. Czwarty jest ten. Piąty jest ten tutaj. Szósty jest tu. Siódmy jest tutaj. Ósmy jest tu. Się otworzyły, a nie musiałem nawet się tak ustawiać, mogłem to zrobić jak człowiek. No i otworzyły się jedne i jest do góry nogami. I żeby otworzyć drugie drzwi, o! Tłok. To będzie już czwarty. Żeby to teraz otworzyć, to będę musiał odwrócić kolejność. Nie, nie kolejność, tylko ustawienie. Fuck. Dobra. Czyli będzie wtedy tak, to jest ten pierwszy. Ten jest drugi, ten jest trzeci. Czwarty, piąty, szósty. Siódmy, ósmy. Uff. E? Za mało. A, wiem.
Okej, trzeba będzie zrobić Indianę Johanssona. Źle, Arizonę Johanssona. Tak to chyba szło. Zabieramy jeden tłok. Gdyż będzie mi potrzebny. Musimy odmierzyć, ile mniej więcej ten tłok waży, więc postawimy go tutaj. I łyżeczka. Chyba było 4 albo 3 miarki. A nie, chwila. Tłok to jest inny rodzaj obiektu. Okej, jest równo, równo śmiga, jak to mówią. Teraz przesypmy ten piasek. Sru. Równo. Trzeba być mądrym. Inteligentnym. Umieć rozwiązywać zagadki logiczne polegające na przerzucaniu piasku z jednego zbiornika do drugiego łyżeczką. Teraz tak, odłożyć tłok. Cacy. Teraz to było w stronę... Shit, nie pamiętam. To było tutaj? Chyba nie, nie. To były drugie drzwi i one były na plaży? Gdzie one były? Tutaj? Dopiero co przechodziłem tędy. No jestem. No. Podoba mi się, jak muzyka się zmienia, kiedy podniosę to cholerstwo. Chyba że tylko za pierwszym razem była, mogę nie słyszeć, bo mam w tle włączony wiatrak i troszeczkę służy z... Co jest?
Boys, jest źle. Ej, jest bardzo źle, źle odmierzyłem. Ale jak to? Zapomniałem narzędzia? Wiem. Oj, wiem. Raz, dwa, trzy, cztery. O jedno za dużo tam wpieprzyłem. A, bo to nie tak. Teraz. Wspaniała zabawa. Będę je pojedynczo przerzucał, bo najwyraźniej nie umiem liczyć. Tak pięknie powiedziałem o sobie, aż mi się miło zrobiło. I co? I tyle po tym miłym. Przez 5 sekund było fajnie. A potem się zgubiłem. Okej, teraz może będzie działać. Teraz zaniesiemy to cholerstwo, ustawimy na miejscu i jak się nie uda, to ja to złapię i szybko wybiegnę. A, tak szybko nie wybiegnę. Nadal nie działa. Co jest? Dobra, zabieram ten tłok i... A, będę go musiał i tak odłożyć, ale ta zagadka jest głupia. Dobra, nie jest głupia, ale jest niepotrzebnie długa. Bo potrzebujemy tłok, żeby móc odmierzyć kolejny, żeby odmierzyć wagę tego tłoka. Ale... W sumie, czy to się liczy waga netto, brutto? Tara jest doliczona do tej wagi?
To jest dość ważne, co nie? To jest jedna miarka, tak? W takim razie może... Aha, to jest jedna miarka piasku. Czyli odejmiemy jedną miarkę. I leci piasek. Jedna miareczka, druga miareczka. Mógłbym to brute force'em zrobić i po prostu... Okej, minus jedna miareczka. Niech on tam jeszcze stoi. I po prostu po jednej miareczce piasku wrzucać i ją potem przerzucać. Ale to jest nudne, nikt tego nie chce oglądać, ja tego nie chcę oglądać. Wy chcecie to oglądać? No nie wydaje mi się. Przecież mogę się nie znać. Uwaga, nagle wiadro waży tyle, ile wszystkie inne przedmioty, to chyba dobrze. Zrobiłbym specjalnie szkic, żeby mieć pewność, że waży tyle samo. Wow. Waży tyle samo. Mógłbym je zachować, bo one i tak nie mają jakiegoś określonego miejsca. A to zawsze jakieś wspomnienia. Mógłbym jeszcze napisać jakieś przekleństwa pod nimi, żeby wiedzieć, jak bardzo mnie wkurzały. Na przykład jak się wczoraj obudziłem... To było wczoraj? Tak, to było wczoraj. Jak się obudziłem, wstałem, zrobiłem wszystko, co było do zrobienia. Po jakimś czasie włączyłem komputer. W sumie było dość długo, zanim włączyłem komputer, no. Ale no, włączyłem go i się okazało, że z jakiegoś powodu Windows mi wywalił dość sporą liczbę plików DLL. Więc musiałem nie dość, że przeinstalować Visual C++, każdą wersję, to potem jeszcze miałem problem z uruchomieniem programu do obróbki wideo, a był mi akurat potrzebny. Uwaga. Wow! Poszło!
Who are you that wanders this world uninvited? Another explorer? What are you seeking? Power? Immortality? Or are you just a fool looking for salvation? You can't simply enjoy the power of Quern. Not without consequences. You must leave the same way you came here, for your own sake.
Fuck off. Friend or foe? Osiągnięcie. Okej, to było jakieś spotkanie. I więcej nie mogę powiedzieć, bo było dość... jakieś. To jest ta osobistość, którą opisuje nasz gospodarz w swoich listach. Dobra, mamy nowy tłok, możemy go wsadzić. Teraz się otworzyły tak... prawie wszystkie. Mamy otwartą szafkę z butlą i drugą jaskinię. Więc tak, najpierw bym zobaczył tą szafkę z butlą. Tylko nie tędy. Wydaje mi się, że ona była w... Nie, tam już byliśmy. To nie ma sensu. Tak samo jak nie ma sensu to, że to nie chce się otworzyć. Przestań się mi opierać! Znajdę jakieś narzędzie i wtedy pogadamy. Tych kluczy mamy dwie sztuki i cały czas nie mam pojęcia, jak miałbym ich użyć. A dobra, tam byliśmy, ale teraz tutaj się otworzyła szafka i jest to ta szafka. Wow. Kryształ wpłynie. Całą butlę mi tego dajcie. Chwila, moment. Nie mam narzędzia, które by do tego pasowało. Wielce smutne. Czyli co, najpierw musimy się udać do jaskini.
Shit. Ej, czy ten... Na to wygląda, że z jakiegoś powodu wiatrak działa. Albo inaczej, jest odbierany przez mikrofon. Kurwa. Nie fajnie. Dajmy mu się przestawić, bo... Aha. Aha. Chwila, bo mi go ktoś przystawił. Mhm. Okej. Nadal jest do dupy. Dlaczego się wracam? Świętego spokoju go wyłączę na razie. Umrę przez to, ale... Żaden problem, co nie? Jakoś przeżyjemy. Okej, jest druga jaskinia. Kopalnie. I tu gdzieś chyba jest druga znajdźka z tych, które znalazłem i nie mam pojęcia, do czego one służą. Mogę tak naładować moc? Chyba nie do końca. Nie mam pojęcia, do czego to służy, zostawię na razie. Bo jeszcze zepsuję. Okej, to mamy... Są ładunki ujemne, a to dodatnie. Tylko w takim razie czym jest to drugie pokrętło, mniejsze? Starożytne bramy. Starożytne bramy łączą światy wchodzące w skład łańcucha światów. Choć są z nami od niepamiętnych czasów, to nasza wiedza o nich jest bardzo ograniczona. Materiał, z których są wykonane, opiera się wszelkim próbom pobierania próbek, więc nie jesteśmy w stanie określić ich wieku. Tajemnica związana z pochodzeniem bram stała się przyczynkiem do powstania wielu religii występujących na obszarze łańcucha światów. Zgodnie z naukami bakunistów... Kogo?
Bakun był duchowym przywódcą, który dał początek pielgrzymce bakunistów w wieku 109 lat zniknął w tajemniczych okolicznościach podczas podróży między dwiema starożytnymi bramami. Tutaj mamy sporo takiego ciekawego tworzenia świata, który pewnie nigdy nie zostanie wykorzystany. Troszeczkę jak z Awatarem Camerona, co nie? Stworzyć cały ekosystem, wszystko ogarnąć do najmniejszego gatunku, a potem zrobić jeden film o Pocahontas. Dobra, będą kolejne. Kiedyś. Zgodnie z naukami bakunistów, każda podróż między dwoma portalami jest krokiem ku wyzwoleniu duszy. Ludzie ci porzucają swoją przeszłość i poświęcają całe swoje życie wędrówce. Wielu wierzy, że bramy są boskim darem i czczą je jako kaplice swych bogów. Niektóre społeczności ozdabiają bramy kwiatami i owocami swoich światów. Istnieją też kultyści zamieszkujący linię Lashan, którzy wierzą, że ich bogowie domagają się ofiar z ludzkiej krwi, więc wykorzystują bramy jako krwawe ołtarze. Według dominującej teorii bramy są urządzeniami zbudowanymi przez dawno wymarłą, zaawansowaną technologicznie cywilizację. Ponieważ bramy są podstawą międzyświatowej komunikacji oraz pełnią rolę najważniejszych szlaków handlowych imperium, stanowią najistotniejszy element wszystkich cywilizowanych światów. Tutaj można by zrobić wielkiego RPGa wokół tego wszystkiego, chociaż możliwe, że to wszystko dzieje się po prostu w międzyświacie Numenery. Bo lekko tak to brzmi. Dobra, to się niczego nie dowiedziałem. Ej! Nie jest śmieszne, proszę to opuścić. Dupki. A tu jest dźwignia, nie zauważyłem. Taki szybki byłem. Co? Aż ty. Tu idą kable. A.
Nie jestem pewien, co to jest. Ale widzę, że tutaj są plusy, minusy. Chciałbym wiedzieć, jaki tam jest ładunek. Dobra, dowiemy się naciskając. Chyba że mam... Jak na to nadepnę, to mnie zabije? Zobaczmy. A zobaczmy. Uwaga, nie zabiję, bo nie mogę tak daleko dojść, ale naładowałem właśnie magnes. Się nie ruszy. Haha. Zwycięstwo mojego wielkiego intelektu nad materią nieożywioną. Świetnie. Ale, to co jest w kopalni, to się dowiemy w kolejnym odcinku, gdyż ten jest wystarczająco długi, bo nie jestem pewien jak to... Nieważne. Tak. Co będziemy robić? Najpewniej będziemy tworzyć kolejny tłok, patrząc na to, że tutaj mamy jedną jego część, tą spodnią, tu gdzieś pewnie będzie część wierzchnia, o jest, i będziemy je wypełniać kryształem, który mamy w formie płynnej w laboratorium chemicznym. No więc cóż, mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie like, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochane dzieci Boże.